Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Savoir Vivre. Witam Pani Doroto.
Dzień dobry.
Dziś mamy dla Państwa niespodziankę, ponieważ Pani Dorota jest tak miła, że będzie dzisiaj uczyć nas wiązać apaszki i krawaty.
Oczywiście, wszystko, co pani redaktor sobie życzy.
Pani Doroto, to od czego powinniśmy zacząć? Chyba od wyboru apaszki.
No, przydałoby się od tego zacząć.
Czy długość ma znaczenie?
Ma, ma, ma ogromne znaczenie wielkość apaszki, tak? Bo y, klasyczna apaszka ma taki kształt kwadratowy i może być większa, mniejsza, mogą być też szaliczki y, i wtedy w zależności jakie mamy y, w naszej garderobie apaszki, tak, y, takie możemy wiązania zastosować i mam nadzieję, że dzisiaj kilka uda mi się Paniom pokazać. Y, mamy tutaj z nami trzecią prowadzącą, która właśnie jest ubrana w koszulę i to jest częsty strój kobiety na przykład do pracy, tak? Bluzka, koszula, no i apaszka. I co z nią można zrobić, tak? Wiele pań, tak właśnie, wiele pań obawia się, że um, no będzie wyglądała jak stewardesa, tak?
Oprócz supełka.
Ja tutaj pokazuję, składamy apaszkę po trójkącie i od wąskiego rogu, znaczy od rogu zaczynamy zwijać, tworząc właśnie szaliczek. Najprostsze, co możemy zrobić, to właśnie taką apaszkę zakładamy na szyję, zawiązujemy węzełek, może dwa i właśnie panie się bardzo tego boją, że no tak, takie nudne, tak.
Takie nudne trochę.
Już założona tak troszkę na bok, prawda, dodaje e, takiej fantazji. Już jest troszeczkę inaczej, czyli jeżeli nie mamy pomysłu, nie mamy czasu, szybciutko zawiązujemy i chociaż przekręcimy na bok. Już nie będziemy się tak źle czuły, nie będzie takie nudne. Albo końce możemy dać do tyłu. Jeżeli jest to dłuższy szaliczek, też będzie to ładnie wyglądało. A tutaj z przodu mamy e, ładną apaszkę na szyi i też to bardzo fajnie wygląda. Od razu powiem, że panie z długą szyją mogą pozwolić sobie na takie wiązanie. Jeżeli mamy krótką szyję albo okrągłą twarz, e, to nie jest to najlepsze dla nas wiązanie. Ale wykorzystanie apaszki na tym się nie kończy.
No to już mamy trzy sposoby.
Na szczęście. Ale kobiet dużo, tak? I każda by chciała wyglądać inaczej, wyjątkowo. Też bardzo fajnym sposobem i takim prostym, szybkim <clears throat> jest złożenie apaszki w ten sam sposób, tak? Czyli od rogu składamy do przekątnej i wkładamy taką apaszkę sobie pod koszulę Układamy równolegle do naszego dekoltu końce, albo spinamy agrafką, przypinamy do koszuli, albo możemy wykorzystać biustonosz i te końce zamocować właśnie pod naszym stanikiem i proszę. Odświeżona, bardzo szybko wkładamy i wychodzimy, tak? To jest dla pań, które się spieszą, bardzo fajna, elegancka, tak, e, ładna e, metoda wiązania.
Bardzo ładne, takie eleganckie.
Nawet trudno to nazwać wiązaniem, tak? I teraz możemy użyć albo koloru kontrastowego, albo powtórzyć kolor, tak na przykład jakby, jakbyśmy miały też z niebieskim apaszkę, proszę zobaczyć, też bardzo ładnie to wygląda. Co jeszcze możemy z taką małą kwadratową apaszką zrobić? Już mając w ten sam sposób złożoną apaszkę, możemy na jej środku zawiązać węzeł. Nie ściskamy go, taki luźny, żeby on był im bardziej taki fantazyjny i nieregularny, tym fajniejszy. I stosujemy ten węzeł jak korale, czyli węzeł w dekolt, a koniuszki zawiązujemy. I teraz, jak one są krótkie, chowamy pod kołnierzyk. Jak są dłuższe, mogą na naszych plecach, na karku być widoczne. I mamy korale.
Świetny pomysł, to na to bym naprawdę nie wpadła, że można w tak prosty sposób <laughs> zrobić sobie nawet korali nie trzeba kupować.
Nawet nie trzeba. Kilka apaszek i można, można apaszki łączyć ze sobą, dwie skręcić i zrobić sobie korale, których nikt nie będzie miał. Także
To bardzo ciekawe. Dosyć proste, więc myślę, że zdążę złapać, zawiązać.
proste, też szybkie. Tak, tylko pamiętajmy, żeby nie zaciskać, bo jeżeli zaciśniemy, nie będzie tego efektu, tak? Natomiast podobne bardzo wiązanie dla osób, które właśnie wolą takie bardziej mm, ułożone i takie równo poskładane apaszki, to właśnie równiutko je składamy i robimy ten sam węzeł, tylko z drugiej strony. Wtedy ładnie nam widać przejście i powstaje tego rodzaju węzeł. On jest już taki bardziej regularny,
Taki poukładany.
poukładany, tak, dla zupełnie innych pań, które mają zupełnie inny charakter i co innego chcą wyrazić swoim strojem, ale ta sama apaszka, ten sam jakby nawet y, wykonanie, ale po drugiej stronie rysuje nam się zupełnie inny y, obrazek. I wtedy inna pani zawiąże w tą stronę, druga pani pokaże z drugiej strony węzeł i mają zupełnie inne wiązania i wyglądają zupełnie inaczej. Proszę zobaczyć.
Bardzo ładny, bardzo ładny. Ale ja jednak zostanę przy tym moim wcześniejszym.
No właśnie, właśnie.
Każdy coś dla siebie, mam nadzieję, że znajdzie.
Dla każdego, dla każdego właśnie coś, coś miłego.
Pani Doroto, a jeżeli chciałabym na przykład w jakiś taki ciekawy sposób zawiązać sobie szal, no bo niedługo jesień się zbliża i też jakoś tak próbujemy kombinować, nie wiemy jak. Widzimy, nie wiem, czasem na witrynach sklepowych, że jakoś tak fajnie to wygląda.
Tak.
Pokaże nam Pani coś?
E, oczywiście szalik może być właśnie taki jesienny czy zimowy, ale będziemy w, mogły w ten sam sposób cieniutkie, jedwabne szaliczki też wiązać, tak? Bo te same wiązania sprawdzają się na e, różnych rodzajach materiału. No i takim najprostszym chyba wiązaniem, które mm, chyba wszystkie panie i panowie znają, składamy szalik na pół, przekładamy za szyję i końce przez pętelkę. I to jest bardzo taki fajny, ostatnio noszony przez wiele, wiele osób. I panie, i panowie w tym wiązaniu fajnie wyglądają. I właśnie te mięciutkie, delikatne, jedwabne szaliczki bardzo fajnie do tego wiązania się nadają, jak i te grubsze zimowe wierzchnie. Ale żeby coś zmienić, żeby nie było tak samo jak wszyscy na ulicy, to pokażę Państwu wiązanie bazujące na tym. Czyli wyjmujemy jeden koniec szaliczka i przekładamy go nieco w inny sposób i powstaje nam taki warkocz. A poprawię tylko koszulę. <laughs> Widzi Pani różnicę?
Widzę różnicę. Czyli ten z prawej strony przekładam górą.
Proste wiązanie. Pokażemy jeszcze raz. Generalnie zasada jest taka, że jeden koniec wyjmujemy i teraz patrzymy, jak układa się ten koniec. Jeżeli on idzie pod tą częścią, a nad tą, to my robimy odwrotnie, czyli tym razem nad tą, a pod tą.
Pod tą.
I wychodzi nam piękny warkocz. I tak, jeżeli jest zima i mamy gruby szalik, mamy to wiązanie blisko przy szyi, tak? Pod samym, e, pod samą brodą, jest nam cieplutko. Jeżeli to jest cieniutki szaliczek, dłuższy, odsuwamy go od szyi. Na wysokości mostka mamy e, ten nasz warkocz i też pięknie wyglądamy.
No, sposobów widzę jest coraz więcej, żebym ja to wszystko zdążyła zapamiętać, Pani Doroto.
No na szczęście nagrywamy i będzie można sobie, będzie można sobie powtórki włączyć, tak.
Będę sobie powtarzać.
Co jeszcze można z takim szalikiem e, zrobić? Często robimy tak, że po prostu zakładamy go na szyję, drugi raz i po prostu mamy najprostsze tak, takie wiązanie i tak sobie nosimy. Ale żeby je troszkę urozmaicić, to możemy sobie te końce
Jeszcze przełożyć.
jeszcze przełożyć. I już nam powstaje coś takiego i już nie jest takie banalne, takie e, normalne i takie jak wszyscy. Już jakby nasz wygląd jest inny niż e, całej ulicy.
Sposobów jest mnóstwo. Teraz tylko zależy od naprawdę od naszej wyobraźni chyba.
Tak, tak, od naszej wyobraźni. Poza tym możemy tak, że e, zakładamy, coś poplączemy, już może nawet nie powtórzymy tego wiązania, ale e, zawsze takie, tu przełożymy, tam zaplączemy, zawsze ten szal się pięknie ułoży i będzie fajnie, także zachęcam też do eksperymentowania. Pokażę może jeszcze jedno e, fajne wiązanie, czyli kładziemy na karku, dwa końce równe nam tutaj swobodnie zwisają i krzyżujemy. Jeden raz, drugi raz i te do tyłu. Ładnie związujemy, chowamy pod, albo pod kołnierzyk, albo pod ten szaliczek, który już tam jest, a tutaj mamy, proszę bardzo.
No ten też równie piękny, ale to taki dosyć prosty, więc myślę, że zapamiętam.
Tak, dwa razy.
Dwa razy.
I teraz proszę zobaczyć, jak jest koszula, kołnierzyk mamy od środka. Jeżeli byłaby to gładka bluzka czy sukienka, ten szal stanowi ozdobę taką w formie korali naszyjnika. Jest na wierzchu. Fajnie się sprawdzają właśnie szaliki takie jak ten, który ma kilka odcieni, tak? Bo wtedy jakbyśmy go nie zawiązali, to nam się pięknie pokaże. Raz widać ciemniejszy, raz jaśniejszy i to wiązanie jest wtedy zawsze ciekawsze.
Ciekawsze. Zawsze inny kolor wychodzi na wierzch.
Tak, więc podobnie tak jak tą apaszkę, którą pokazywałam, że ona też nie jest jednolita i też fajnie na różnych węzłach te mazaje będą nam się układać. Co jeszcze mogę pokazać? Taki zwykły szalik jak ten związujemy tutaj. To jest teraz bardzo fajne wiązanie. Związujemy na końcach, przekładamy przez szyję i komin tak zwany, tak? Teraz właśnie można zimowe szaliki kupić już zszyte. Że nie kupujemy szalika, tylko właśnie zszyty i on jest w formie komina. Przekładamy go dwa razy wokół szyi, tworząc takie korale i nosimy. Bardzo fajnie się to sprawdza i na zimowych płaszczach, i właśnie z takich cieniutkich letnich szaliczków.
Proste.
Proste, a jakie ciekawe, jak urozmaica nasz wizerunek.
Oczywiście. Każdy jest ciekawy, jak ona to zawiązała. To naprawdę...
Tak, to wygląda tylko na skomplikowane, jeżeli patrzymy na kogoś, tak, i na jego cały strój. A jak zaczynamy się uczyć tych wiązań, okazuje się, że one są bardzo proste.
A co ja mam na sobie związane?
E, krawacik, tak, przygotowałam tutaj dla pani redaktor krawat e, i pokażę Państwu bardzo prostą wersję krawata. Najpierw tak zwany kobiecy krawat, a potem jeszcze pokażemy taki, jak ma właśnie pani redaktor, czyli już taki prawdziwy męski krawat. Czyli kobiety, które nie potrafią wiązać, albo nie chcą, albo nie mają czasu, mają fajną metodę. Bierzemy jeden koniec dłuższego szalika i wiążemy na nim pętelkę.
Zostaje nam pętelka, przez jej koniec przekładamy drugi. Proszę bardzo, mamy piękny krawacik.
Hmm. To jest damski, tak?
Po prostu, tak, po prostu wiążemy pętelkę na jednym z końców i przekładamy.
I przekładamy.
Tak, i już mamy bardzo szybki krawat, bo czasami jest nam trudno nauczyć się tych ładnych wiązań, prze, przeplatań i tak dalej. I to jest bardzo fajne, sprytne, szybkie zawiązanie.
Prościej się chyba już nie da.
Prościej się nie da, tak, i można sobie go na wysokości, jakiej tylko chcemy, zawiązać i mamy taki krawacik.
Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Myślę, że na pewno wykorzystam. Pokażę Państwu <laughs> w następnych odcinkach, czego się nauczyłam. Ale tu
To jest, tutaj zawiązałam pani krawat, klasyczny, męski, tak, e, wiązanie. I żeby go pokazać, to wezmę krawat. To jest akurat damski krawacik, nieco węższy, natomiast nie wiem, czy jakby pan, e, zwłaszcza o drobnej, szczupłej sylwetce, założy ten krawat, czy byłoby widać, że to jest damski czy męski.
nie sądzę.
Nie ma tak, nie ma to znaczenia. I teraz no, mamy różnych tych wiązań. E, dużo jest wiązań krawatów. E, zależy jak, który jest nam wygodniejszy. Też jest e, bardzo ważne, jaki długi mamy krawat i gdzie, w którym miejscu ma być węzeł, jak tutaj ma nam zostać tego krawatu zwisającego, dlatego że różne węzły różnie zużywają materiał. Są bardziej takie kręcone i wtedy ten długi krawat nagle robi się króciutki, zostaje nam tylko tyle. A są takie, które pozwalają e, zostawić naprawdę e, ładny tutaj, ładną, długą część. Najprostszy krawat. Modny bardzo ostatnio, four in hand. E, on ma taką, zaraz zobaczymy, wysmuklony kształt właśnie i lekko taki asymetryczny. Właśnie ten krawat zawiązałam pani redaktor, czyli tak, krzyżujemy.
Ja się uczę, bo mi się bardzo podoba.
Dobrze, krzyżujemy szerszym końcem nad węższym, oplatamy. To już nam powstaje część krawatowa. I teraz pod brodą i wkładamy tutaj. Zaciągamy i mamy krawacik. I teraz, co jest ważne, u pani możemy oczywiście sobie pozwolić na krawat, na węzeł na tej wysokości. Jak widać, on jest lekko asymetryczny i taki wysmuklony. Co jest ważne w krawatach, panowie, żeby i panie, jeżeli tutaj pojawia się taka łezka, to jest elegancko zawiązany krawat, z, wyglądający, że jest to taki krawat z jedwabiu, ładnie układający się, miękki materiał.
I u panów bardzo ważne jest, dokąd sięga ten krawat. Tak pani może mieć tak, jak my tutaj e, luźnie i w formie zabawy, natomiast panowie do paska. Pamiętajmy, że krawat, koniec krawata nie może być dłuższy ani krótszy.
Zbyt krótki.
Tak, co zwłaszcza u panów z brzuszkiem niestety ma miejsce, że krawat kończy się tutaj. I ważna rzecz, o której muszę tu powiedzieć, dobrze zawiązany krawat to taki, że gdy go rozwiązujemy, wyciągamy cienki koniec z węzła, a ten szeroki powinien nam się rozprostować. Jeżeli pojawi się na nim węzełek, znaczy, że gdzieś tam popełniliśmy błąd w czasie wiązania. Zobaczmy jeszcze jeden węzeł, bardzo taki klasyczny i u panów szczególnie popularny, tak zwany Windsor, który z kolei ma taki kształt węzła bardzo symetryczny, pojawia się taki równy, wyraźny trójkącik na tym węźle, czyli krzyżujemy podobnie szerszy koniec nad tym cienkim, wąskim i przekładamy pod brodą i ciągniemy na zewnątrz, pod spodem i znowu do brody i wyrzucamy ten koniec, po czym owijamy całość, idziemy od brody znowu i tutaj środeczek. Zawsze każdy węzeł należy ponaciągać, porównać i powstaje nam, tak jak mówiłam, piękny trójkąt z łezką pod spodem. Czy ona będzie troszkę z boku, czy będzie równiutko centralnie po środku, nie ma znaczenia. Ona po prostu ma być. To świadczy o dobrze zawiązanym węźle. I podobnie my tutaj sobie u naszej pani manekinki troszkę niżej ten węzeł ulokujemy. Panowie oczywiście pod kołnierzyk e, i tutaj zapięte wszystkie guziczki i w tym miejscu ląduje ten węzeł.
Mam nadzieję, że to pomoże naszym widzom rozwiać różne problemy i wątpliwości. Ja nie będę wiązać krawatu, bo nie umiem. Jak widać, bardzo łatwy sposób, wystarczy tylko poćwiczyć, jak również apaszki. No to naprawdę, to aż się sama przyznam, że nie spodziewałam się, że naprawdę można tak fantazyjne wzory tworzyć zupełnie dwoma ruchami.
Nie jest to... Tak, tak, nie jest to skomplikowane. Co jeszcze ważne u panów, tak? Żeby rozwiązywać te krawaty codziennie. Codziennie, tak? Czyli wiążemy rano, a potem rozwiązujemy znowu zgodnie z zasadą, żeby nam się ładnie rozprostował. I taki krawat albo wieszamy na wieszaku, żeby on miał szansę wyprostować się i wrócić do swojej formy, albo od tej cienkiej strony zaczynając, ładnie zwijamy na dłoni i wtedy on się ładnie ma szansę rozprostować i w ten sposób w szufladzie przechowujemy.
To chyba marzenie każdej kobiety by było, żeby tak się działo.
No, jeżeli panowie czy panie, które też korzystają z krawatów, nie będą tego robić, to po kilku użyciach ten krawat nie będzie się nadawał w ogóle do użycia, więc warto o, o, o tę część garderoby dbać.
Dziękuję bardzo Pani Doroto.
Dziękuję.
Dziękujemy Państwu. Mamy nadzieję, że naprawdę nauczycie się tych łatwych sposobów, ale jakże pięknych i wzbogacających naszą garderobę. My się żegnamy i zapraszamy na kolejny odcinek już za tydzień.